Cześć, z tej strony mister Pidgey. Dziś drugi odcinek z... No kurde, co ja mówię? Jaki drugi odcinek? Kolejny odcinek z gry Hill Climb Racing dwa. No to trochę mi się pomyliło. Trochę ściszę. I już tutaj możemy sobie otworzyć paczkę. Okej. Tutaj też. Okej. To sobie weźmiemy do otwarcia. Yy, I zagramy sobie ze dwa yy, rajdy może. Coś się za ten zacięło. Chyba. Zrobię. Dobra, okej. Okay. Już. Yy, I tak, nie wiem, czy Monster Truckiem, czy może tym sportowym samochodem, bo właśnie go kupiłem. W sumie takie średnie to sportowe auto, ale no może tym pojadę. Jeszcze tutaj sobie zobaczę, jakie są. No dajmy na te, taki kolor. Dobra. Mm. O, te, te nowe. Mm, tutaj nic. Mam nadzieję, że jakoś mnie słychać. I muszę stopować przez pasek powiadomień. A, dobra, tutaj sobie wziąłem silnik. Myślę, że jeszcze raz sobie zupgrade'uję. I będzie trzeba jeszcze chyba... A w sumie to nie. To może wezmę. Dobra, zacznijmy. Jedno weźmiemy sportowym samochodem, a drugie tym Monster Truckiem. Okej. No naprawdę słaby jest ten samochód. Lepszy jest y, tamty, ten Super Jeep. To w sumie mam, mam go też najbardziej zupgrade'owanego. Chyba szesnaście mam na, na silnik, coś takiego. Ja nie wygram tego, ale o, słabo się jeździ, naprawdę. Bardzo słabo. A jeszcze dzisiaj mam zamiar skończyć serię z Bottle Flip Challenge. E, już możecie, mogliście zobaczyć na pasku powiadomień, że nagrywam to właśnie jak wstawiłem na filmiki, ten filmik, jeden z Bottle Flip Challenge. E, no dobra, dwa na cztery.
O, musiałbym sobie tutaj trochę, nawet bardzo poulepszać te samochody. I nie wiem, ile ta seria z tej gry będzie miała odcinków, ale jakoś niedużo. No, zupgrade'uję wszystko do ten... Jakoś... Nie, a, właśnie mam ten na ten najwyższy level wbić. Bo jestem na platynowym. To chyba jest na diamentowy i jakiś jeszcze. Czy... Nie, nie pamiętam. Bo ostatnio w to grałem z dwa tygodnie temu może. Chociaż nie wiem nawet kiedy wstawiałem filmik z tego, więc nie wiem. Może tydzień. Sam nie wiem, co gadam, ale okej. Okay. Jeszcze dwie, dwa rajdy. Już od razu na sam start wyprzedzają mnie. Mam, średnio mi się podoba ten, yy, ten tryb online. No bo nie, bez sensu, że można zastopowywać tutaj, zrobić pauzę. No właśnie i ten... Można nacisnąć tab to continue, kiedy się chce. <clears throat> Dobra, jesteśmy na razie pierwsi. I już jesteśmy pierwsi. No i trzeba się rozwalić na koniec. E, dobra, ten e, jeszcze raz weźmiemy. Ostatni już. I może na jakimś trybie Adventure zagramy, czy coś takiego. Bo chyba na jednym mam ponad trzy tysiące metrów. To może się uda pobić. Oczywiście Super Jeepem, bo jest najlepszy. Bo na przykład tym Monster Truckiem, no to się nie wiedzie. Chyba że jak się ulepszy, no to wtedy. I będą... Wow. I będą yy, jeszcze pauzy w tym filmie. E, dobra, jest tak. dwadzieścia sześć. A dobra, weźmiemy sobie za diament. Dobra, fajnie. O, Platinum trzy. To na legendary pójdziemy, tak. I jak pójdziemy na legendary, to yy, skończę serię z tego. Dobra, co tu jest w sklepie? Nic, nie, nie obchodzi mnie sklep. O, tutaj mam trzy tysiące sto siedem metrów. Dobra, góry. Biorę, sprawdzamy ten. Tylko będzie trzeba jeszcze zmienić opony. Tak, to są najlepsze koła. Tak.
I tutaj mam pokazane moje poprzednie rajdy. A, z tym, że wtedy lamiłem, no bo słabe były te pojazdy. Słabe miałem pojazdy jeszcze wtedy. Ale dobra. E, już dwa tysiące osiemset. O kurde, prawie bym się wywalił z tym. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, paliwo. To jest wiele tych wertepów, no bo to są niby góry. A jeszcze, bo teraz są ferie, czy lubelskie ma ferie, to będą się odcinki pojawiały częściej. No to i tak się w miarę często pojawiają, bo co jeden, codziennie lub co dwa dni, ale no bardziej będę miał wolnego i będę mógł bardziej um, dokończyć serię. I zapewne dzisiaj jest niedziela, to ten, to dzisiaj skończę tę serię z Bottle Flip Challenge. No niby fajna gra, bardzo mi się podoba, ale powinni dodać trochę nowych butelek, bo za mało według mnie. Powinno być takie coraz droższe. No są tak, ale powinno być ich po prostu więcej, no bo tak to nie ma jakoś bardzo frajdy z tej gry. Ale no, polecam. Zawsze w tym wgłębieniu robiłem fikołka takiego tym jeepem. Dobra, wjadę sobie. Tutaj mamy paliwo. tysiąc siedemset.